Cześć widzowie, to znów kolejny wi- mm, odcinek z Minecrafta. Dziś będziemy robić mój domek, że będziemy tam rzeczy stawiać. Pokażę wam, co się zmieniło ostatnio, jak nie nagrywałem. I no, ozdobimy mój domek, jak mówiłam. Najpierw myślę, że pójdziemy spać, bo jest tak ciemno, że zaraz wszystkie nasze osadników wszystkich naszych pozabijają zombie. Więc idziemy spać, a zaraz remontujemy mój dom i idziemy zobaczyć, co się zmieniło. Na pewno będzie mi potrzebne to, za to będzie mi potrzebne to, bo na pewno tam łóżka tego nie będę miał. Będzie mi potrzebny piec. Będzie mi potrzebna skrzynka. To jest zajęte. Skrzynka będzie mi potrzebna. Może to. Jeszcze coś tu jest? Chyba nic już. O, dzwon. Od zewnątrz, żeby dzwonić wolno było. Jeszcze myślę, że to mi się przyda. A tu nigdzie już nic. O, kowadło. Kowadło na pewno. O. I to zamiast tego. No. I teraz, teraz rozumiem remont. Siup. No nie, pająk mi jeszcze wejdzie. Tu będzie takie może. O, tu. Potem po bokach będzie skrzynka, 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 skrzynka. Tu będzie piec. Tu będzie może to. Siup. Teraz to muszę zrobić. Gdzie by to tu stawić? Chyba tu. Raz. Trzy. Nie, nie tu. Mm. Nie ma gdzie tego stawić. O nie. O nie. Teraz to już dopiero przesadziłem. Gdzie są bloki? Nie to. Szukam bloków. O, są. Beton? Beton to był? Beton. Mam. Myślę, że zamienię za... Eee, Okej, jest. Teraz muszę tu piecyki postawiać. Siup, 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 siup. I teraz biblioteczkę. O! Ale nie tu. I tu będzie wejście do magazynu. Dobra, powinno być. Jeszcze tu stawię o. No. I teraz to tu. I to tu. Jaki level? Nie widzę. Więc teraz kowadło. Będzie tu. Będzie jeszcze tu. Żeby mi się to wszystko pomieściło. Tu będą na wszelki wypadek dwie skrzynki. O. Jeszcze tu. Dobra, jest. O, dzwon. Zapomniałem o dzwonie prawie. Gdzie tu? Żeby do mnie jak ktoś wejdzie, to zadzwonił tym. Chyba jeszcze nie... To chyba wszystko. No wszystko. Dobra, więc teraz idziemy robić moją bazę, bo mam podwodną bazę. Zrobiłem ją, gdy nie nagrywałem odcinków na YouTubie. W ogóle tu są golemy, zrobiłem, żeby nasza wioska była trochę silniejsza. Tu jest ten statek, o którym wam mówiłem, ale nie do niego lecimy, tylko tu. Tu trzeba wlecieć. O! Jesteśmy. I tu trzeba coś zrobić. Skrzynki, to będzie tu. Nie no. Muszę chyba sobie wziąć to. O innego wyjścia to na pewno nie ma. Dobra. A wpływaj tam. No, wleciałem. Teraz muszę to zatkać tą dziurę.
Dobra. Jest. Jeszcze tu. Wiedziałam. Dobra. Tu będzie może to. To. A na piecyku będzie wielka skrzynka. Otworzy się? Oj nie. Ten się otwiera. No, jest. Teraz łóżko. O jacie. Jakie dziury, muszę to wszystko teraz. No. Dobra. Teraz to, to. Trzeba zniszczyć to, to. Też trzeba zniszczyć. Nie, no. Skąd ta woda się bierze? Stąd. No, teraz. Jest wszystko za muro. Tu jeszcze muszę, o, postawiać. Okej. Dobra. Powinno być. Jeszcze tu. O, teraz wlatujemy do bazy. Dobra, jest. Teraz to muszę zniszczyć. No skąd ta woda się bierze? O, tu nie zamknąłem. Jest. Wszystko git. Jest. Nie, nie jest. Muszę jeszcze tu. Okej. Tu, dzięki, dzięki. Nie! Dobra. Jest wszystko Co tak wysoko to zrobiłem ja? O. Dobra, i tu będzie takie piętro. To mi się podoba. O, albo jedno łóżko. Tu takie, tu może jeszcze takie coś damy. I chyba wystarczy. Mhm. Ale że narobił normalnie. Muszę tu stawić, tu stawić. No, ja. Wszystko tak ciemno. Ja coś muszę znów potem. Zaraz tu się moby zrespią. Szybko. Gdzie jest jakakolwiek? Nie ma. Szybko świeca. Jest, jest. Gdzie to się jedzie? Jest, mamy, mamy. Jest, mamy. Myślę, że jest git. A spróbujmy tu wejść. <gasps> Wow, patrzcie fruwanego. Aha. No. No. Jestem, więc to jest nasza baza. Oczywiście tajna. Tu jest woda, dlatego, no bo inaczej bym nie wypłynął stąd. Muszę wodę. No halo, wypłyń. Dobra, jesteśmy na lądzie. Teraz jeszcze wam statek pokażę. Gdzie ten statek? O tu. Czekajcie, wezmę sobie fajerwerki. Będzie szybciej trochę. O. No halo. Oto i on. Tak, tak jest na zewnątrz. O, tu się wchodzi oczywiście. Tu jest takie coś.
Tu jest takie coś, skrzynka. Tu oczywiście jak weszłem od dołu, no bo myślałem, że tu będą piraci, to żem zniszczył. I to są miejsca. Właśnie Wojanowic. Dziś jeszcze zrobimy... Nie wiem, rano wam pokażę, gdzie na Wojanowicach są żółwie. Ale najpierw musimy iść do łóżka. O. Zamknę, żeby nikt nie weszedł. Gdzie jest łóżko? Tu. Właśnie, tak ciemno w tym domu. Muszę sobie poświecić. Okej. Za łóżko może być. O. Nie no, na szybie to tak nie pasuje za bardzo. Tam jeszcze bym postawił. No jest wszędzie oświetlone chyba. Czy tu w zakątkach muszę stawić? No, będzie. Idziemy spać. No, i wam teraz pokażę, gdzie mieszkają żółwie. Jedno miejsce to jest tu. Tyle razy tu widziałem żółwie, ale teraz widzę, że ich tu nie ma. Drugie miejsce to jest tu. O, jest chociaż jeden. O, dwa już są. Zawsze ich jest tu po dziesięć, ale nie wiem, gdzie jest reszta. Jeszcze jedno miejsce jest tam. Tu, ale widzę, że też nie ma nigdzie żółwi. O, są! Jo! Cała gromada! Patrzcie, jak się pchają do wody. A tu co tu jest takie? Coś tam świeci się. Zlecę tam na dół. Co to jest? No. I to jest kolejne miejsce. Jeszcze jedno miejsce jest tu. O. Jest tu żółw. Jeszcze tam. Tu. O. O, nie ma żółwi. Tu jest też. Czasem je tu widzę.
Ale ich tu teraz nie ma. Jeszcze jest ostatnie miejsce, gdzie jest żółw. Gdzie może być. Tu też. Ale to nie tu. Tu właśnie. A nie, jeszcze jedno jest. Czekajcie. Oprócz tego to jest jeszcze tu. O. Tu, tu są cztery jeszcze na dodatek. I tu są, i tu planuję zrobić Wojanowice dwa. Ale nigdzie się tu nie da domku stawić, bo patrzcie, jaki ocean normalnie. Ale tu planuję kiedyś zrobić. Ty, co on taki jest? Halo, farmer! Ale fajną bluzę masz. Dobra, ale teraz mnie bluzki nie interesują. Jeszcze jest jedno miejsce na żółwie. Oto i one. U. O! Wow, więcej ich nie miała? Trzy żółwie się pchają do wody. Tu jeszcze miejsca są. O, jest żółw. <laughs> O, nawet kilka. Tu są. Znaczy tu jest. Tu. Wszędzie, gdzie jest plaża, to siedzi żółw. O, i tu są jeszcze. Z tego, co pamiętam. O, nie ma. Szkoda. Są! Tu, jak mówiłem, są. I tu jest taki mały stawek, w którym też są. Ale jak one tu pływają, halo? Ale im się tu nudzi pewnie, patrzcie. Tu nic nie ma, nigdzie wody w ogóle. Halo. A, biedne. Tu nie ma nigdzie. Nieraz widziałem małe żółwie, ale to kiedyś. Tu są najczęściej, tylko że ich tu nie ma. O, jest!
Emotka, a nie jeszcze tak, o. I teraz dopiero emotka. Magda, idź. Pa, widzowie, do jutra.